Cześć. Zanim zaczniemy, mam do ciebie prośbę. Zamknij oczy. Odpal mnie na słuchawkach. Połóż się i upewnij, że nikt nie będzie ci przeszkadzał. Zaufaj mi. Dzięki.
La mia armata ti distruggerà.
Nieszczęściem dowiódł, że wśród ludzi tłumu największe klęski płyną z nierozumu. O nic nie błagaj, bo próżne marzenia, by człowiek uszedł swego przeznaczenia. Antygona. Dom, w którym ponoć nie zostało już nic. Dom, który dziadkom od wieków kazano omijać. Zapuszczony, zbrukany zębem ponad 3 wieków. Wiele pokoleń zdążyło bawić się przy jego obejściu. Lecz dziwna legenda o nieśmiertelnym czarowniku, znosząca sen z powiek okolicznej gawiedzi, sprawiła, iż nikt nie śmiał zapuścić się do środka. Nikt prócz młodej dziewczynki, która bawiąc się piłeczką wśród polnych rozstępów, ujrzała wieczorne widowisko. Sfora 13 psów stała ku drzwi domostwa. Psami zwane, jednak dziwne to były stworzenia. Od psów zdawały się większe, takie co ludziom i do podbródka sięgają. Ich sierść nieskazitelnie byłaby czarna, gdyby nie czerwony, dawno zaschnięty osad, przyozdabiający co kawałek postać każdego z nich. Ogony niby psie, jednak zdawały się ciężkie, jakoby na końcach coś twardego przywiązane niosły. Uszy długie i szpiczaste, kły niemal nie mieszczące się w paszczach, szpony zupełnie do psich niepodobne i dziwna czerń, jaka biła od ich futer. Jakoby emanujący dym ulatniał się z ich trzewi. Psy czekają, a smród zgniły i odpychający unosi się wokół całego obejścia. Następuje jednak chwila, krótka chwila. Dziewczynka mruga, zaś psów na podwórku już nie ma.
Stoi za to postać chłopca, niewiele od niej starszego, odzianego bardzo wytwornie, w kapelusz, płaszcz, marynarkę, buty skórzane i laskę drewnianą, która to podpiera się, mimo iż młode kości widocznie nie mają żadnego problemu z poruszaniem. Chłopiec leniwie puka do drzwi, zaś dziewczynka umyka czym prędzej do wioski, opowiedzieć, czego świadkiem właśnie została. W tym samym czasie młody mężczyzna o długiej brodzie, gęstej czuprynie i obrzydliwych, długich paznokciach, brudny, odpychający i niosący na całą izbę woń, jakoby wody nie widział od lat, leży w zaniedbanym łóżku, przegniłej pościeli, która zdaje się jednak być idealnie rozłożona, ani jednego zagięcia. Przyszedłeś więc? Pyta mężczyzna. Chłopiec siada spokojnie w bujanym fotelu. Czekałeś na nas? Pyta, zauważywszy, iż usta mężczyzny wyginają się w grymasie nieopisanej ulgi. Czekałem. Tak wiele lat. To ciekawe. Z reguły mało kto na nas czeka. Wolicie nas unikać. Dlaczego tak cieszysz się na nasz widok? Zapytał chłopiec. Widzisz, chłopcze, zawsze wszystkiego było mi mało. Zawsze pragnąłem więcej i więcej. Zawsze bałem się, że co lepsi sprzątną mi sprzed nosa wszystko, czego pragnę. Chciałem wszystkiego. Zawsze wszystkiego. Złość, chciwość, strach przed starością. Przed tym, że czas, jaki mam, nie starczy na zgromadzenie wszystkiego, czego pragnę. Nie mogłem tak. Nie potrafiłem. Powiedziała wtedy, że za mą duszę obdaruje mnie wszystkim, czego tylko zapragnę. Obdaruje mnie tym, czego chcę najbardziej. Da mi moc, bym zgromadził wszystko, czego chcę. By każdy mnie znał, każdy szanował, każdy pragnął być mną. Nieśmiertelność. Miałem się nie starzeć. Miałem żyć wiecznie. Nie czuć bólu. I dopóki ktoś nie odbierze mi życia, miałem istnieć po wsze czasy. Przez rok cieszyłem się jak dziecko. Korzystając z pewności siebie, jaką przyniósł mi kontrakt, zdobyłem wszystko, czego pragnąłem. Pieniądze, bogactwo, sławę. Świat leżał u mych stóp. I gdy sięgałem po wszystko, zupełnym przypadkiem, na środku drogi, coś pchnęło mnie nocą w plecy.
Coś, czego nie widziałem, czego nie było, a jednak pchnęło mnie tak, bym uderzył o wystający kamień. Obecnie głowa jest jedyną częścią ciała, jaką mogę poruszać. Nie starzeję się, lecz wszyscy wokół mnie lata temu poumierali. Mam mnóstwo pieniędzy, których nigdy nie będę mógł wydać. Od 50 lat leżę w tym samym łóżku, zupełnie sam. Ludzie boją się tu zaglądać. Od 50 lat codziennie widzę, jak czasu na spełnienie swych marzeń mam aż nadmiar, ale nigdy nie będę w stanie ich spełnić. Od 50 lat codziennie ten, który błagał o nieśmiertelność, błaga o śmierć. Ale nie ma nikogo, kto skróciłby męki. Wiesz, chłopcze, co najbardziej w tym wszystkim mnie boli? Gdybym tego nie zrobił, gdybym tylko nie zawarł paktu, mógłbym osiągnąć wszystko, czego pragnąłem. Zrobiłem to. Mógłbym żyć. Zdobyć tyle, ile zdążę. Gdyby nie chciwość i chęć, by oszukać naturę, od lat leżałbym szczęśliwy pod ziemią. Obecnie jestem już pewnie pusty w środku. Robactwo przegryzło się przez pościel, wpełzło do mego wnętrza przez rany odleżynowe i wyżarło mnie do cna. Nie wiem, nie czuję bólu. Jednak po twoim przyjściu wnioskuję, iż właśnie tak musiało się stać. Rozumiesz już, chłopcze, czemu cieszę się na twój widok? Chłopiec podniósł się z fotela i powolnym krokiem skierował w stronę łóżka. Tej nocy we wsi słychać było wycie, jakie zostanie wypalone piekielnym ogniem w sercach każdego, kto słuchał. Chata była w podłym stanie, jednak nigdzie nie znaleziono domniemanego czarownika. Jeno krew i spaleniznę.